Cześć! Nazywam się Aleksandra Inszewska-Cardone i zawodowo zajmuję się historią sztuki. W podcaście dzielę się moją wiedzą o sztuce dawnej, zwłaszcza tej powstałej w Niderlandach, czyli dzisiejszej Belgii i Holandii. Otulina o sztuce to również okazja, by zatrzymać się w codziennym biegu i wsłuchać w opowieść dającą wytchnienie. A jeśli podoba Ci się ten podcast, możesz go wesprzeć za pośrednictwem serwisu Patronite, wpisując tam Otulina o sztuce. Sezon wakacyjny w pełnym rozkwicie, pogoda też dopisuje. Ja mam dla Was temat, który może nie wydaje się być porywający na pierwszy rzut oka, czyli malarstwo marynistyczne w holenderskiej sztuce XVII wieku. I myślę, że w tym miejscu warto, żebym sama się przyznała, że jest to ten dział sztuki holenderskiej, który najmniej mnie zazwyczaj pociągał, a to dlatego, że jest w nim najmniej opowieści. Tak, wiem, malarstwo jest o doświadczeniach estetycznych, o pięknie, to wszystko prawda, ale mnie zawsze też pociągały opowieści, które możemy sobie opowiedzieć, coś poczuć, kiedy patrzymy na obrazy. Nie oznacza to jednak, że malarstwo marynistyczne pozbawione jest opowieści. Po prostu ja nie do końca wiedziałam, jak na nie patrzeć. Na początek jednak garść faktów. Czym jest malarstwo marynistyczne? To takie sceny pejzażowe, które przedstawiają głównie morze, ewentualnie jakieś akweny wodne. Na początku takim głównym powodem do tworzenia tego typu przedstawień były rozmaite bitwy albo wydarzenia ważne historycznie, które odbywały się właśnie na wodzie. Co więcej, gatunek ten w Holandii rozwijał się wraz z rozwojem floty, floty handlowej, floty morskiej, wojennej Zjednoczonych Prowincji Niderlandów Północnych i można powiedzieć, że odzwierciedlał ich bogactwo, to znaczy zarówno ekonomiczne i handlowe, jak i także przewagę na morzu, przewagę w walce z takimi wrogimi krajami, jak chociażby Anglia, która wówczas była takim głównym rywalem Holendrów, ale oczywiście również bitwy morskie z Francją czy z Hiszpanią. I tak właśnie rozwijał się ten gatunek. Za protoplastę uznaje się Petera Bruegla starszego, chociaż on nie rozwijał tego gatunku, ale znane jest jedno dzieło namalowane przez niego podczas pobytu we Włoszech i jest to bitwa morska w Zatoce Neapolitańskiej. Dzieło całkowicie zmyślone, to znaczy ani Bruegel nie patrzył na taką bitwę morską, ani nie oddał z topograficzną precyzją tego, jak zatoka wyglądała. Natomiast to jest oczywiście licencja malarza do zmieniania pewnych elementów, taka żeby stworzyć dzieło malarskie. No i jeśli zważymy, że obraz ten powstał w drugiej połowie XVI wieku i dopiero był próbą rozpoznania, można powiedzieć, terenu w tym gatunku malarskim, to jest to taki kamień milowy, bardzo ciekawy zresztą obraz znajduje się w kolekcji Dorii Pamphili w Rzymie. Jednak za twórcę gatunku zwykło się uważać Henryka Froma, artystę, który jako pierwszy zaczął tworzyć na szeroką skalę przedstawienia w zasadzie statków ukazanych na wodzie i najważniejsze jednak było w nich przedstawienie wydarzenia historycznego, jak na przykład wjazd Fryderyka V, elektora Palatynatu, wraz z jego nowo poślubioną małżonką we Vlissingen, które były zamawiane już po fakcie. One były malowane w dużym odstępie czasu od wydarzeń, które miały miejsce. Więc jak możecie sobie wyobrazić, nie były to takie przedstawienia wynikające z obserwacji artysty, ale bardzo często będące wytworem jego wyobraźni. Może jeżeli mu się poszczęściło, to na przykład uczestniczył on w tym wydarzeniu, miał jakieś rysunki. Bo na przykład jeżeli chodzi o ten obraz, no to wydarzenia miały miejsce w 1613 roku, a obraz został zamówiony przez Radę Miejską Haarlemu w 1623. Jednak z jego osobą wiąże się również swoista legenda spisana przez Karela van Mandera w jego księdze o malarstwie. To jest ten historiograf, ten kronikarz, można było powiedzieć, z Haarlemu, który podjął się wyzwania spisania historii malarzy holenderskich, malarzy niderlandzkich do początku XVII wieku, kiedy to ta księga została wydana. I tam też opisał przygody Henryka Froma, trochę czyniąc z niego właśnie, Van Mander uczynił z niego tego protoplastę malarstwa pejzaży marynistycznych i też opowiedział o przygodzie. Fromm miał podróżować po Europie, zanim powrócił do swojego rodzinnego miasta Haarlemu. Miał się rozbić w trakcie jednej z tych wypraw u wybrzeży Portugalii, a następnie tę swoją przygodę miał uwiecznić właśnie w obrazie.
I to niejako miał być taki początek, czy też inicjacja Froma w tematykę marynistyczną. Oczywiście jest to bardzo malownicza historia, ile w niej jest prawdy, tego nigdy się nie dowiemy. Jednak istotne jest, że rzeczywiście twórczość Froma, mocno skupiona na wydarzeniach historycznych, bitwach morskich, czy właśnie jakichś takich ceremonialnych wydarzeniach, mocno wpłynęła na artystów kolejnych pokoleń i dała impuls do stworzenia całego gatunku, który już później rozwijał się swoją drogą. Bo jak możecie sobie wyobrazić i pewnie jak znacie malarstwo marynistyczne, jest dużo różnych modeli, dużo różnych modusów, jak te dzieła były tworzone. Pierwsze to właśnie wydarzenia historyczne, portrety, byśmy nawet powiedzieli, konkretnych statków, które mogły być wykonywane na polecenie ich właścicieli, armatorów, ale też mamy do czynienia z bardziej atmosferycznymi przedstawieniami, takimi, w których to przyroda jest tematem, czyli niebo, które w zależności od tego, jaka jest pora dnia, czy jaka jest aura, tak jest przedstawiane i to też wynikało z obserwacji artystów rzeczywistych zjawisk pogodowych. Mogło to też odzwierciedlać się w tym, jak tafla wody się zachowywała, jak statki, jak ich żagle się układały. I idąc za tym też pojawił się kolejny sposób przedstawiania bardzo popularnych wówczas scen burz morskich, sztormu, kiedy statki były miotane wielkimi falami i wtedy były bardzo zagrożone i nie wiadomo było, jak to się skończy. I podejrzewam, że już tu na tym etapie część z Was mówi tak, tak, to przecież wszystko są też ukryte symbole w tych przedstawieniach. I też będziecie mieć rację. Rzeczywistość XVII-wiecznych Holendrów, dosyć dobrze wykształconych, była mocno zróżnicowana pod względem takich odnośników wizualnych. Często sięgali po księgi emblematów chociażby i to były takie leksykony, w których pouczającym, moralizatorskim, takim krótkim wierszom towarzyszył jakiś rysunek, jakiś wizerunek. I tam też mogły znajdować się właśnie przedstawienia statków gdzieś na wodzie, gdzieś płynących. I poprzez to patrzenie na obrazy, które mogły nie mieć przez artystę zaplanowanego akurat takiego przesłania, dla odbiorcy stawały się czymś więcej niż tylko tą pierwszą warstwą odczytania, czyli na przykład pejzaż morski.
I te pejzaże, w zależności od tego, jaka była na przykład atmosfera w nich, mogły właśnie pokazywać różne ścieżki życia, albo spokojną i pełną takiej opieki. Tutaj oczywiście jesteśmy w przestrzeni mocno religijnej. Pamiętajmy, że Niderlandy wyzwoliły się, te Niderlandy Północne wyzwoliły się, ponieważ chciały być protestanckie, chciały móc wyznawać swoją wersję religii chrześcijańskiej, w związku z czym ta religijność była bardzo ważna, więc zawsze tutaj, jeżeli mówimy o spokojnym życiu, no to ono jest właśnie w kontekście Boga, w kontekście Jego opieki, Jego łaski. I podobna sytuacja, jeżeli z kolei tak odczytywany jest pejzaż burzowy, czyli też to wybawienie, to z kłopotów, to wybawienie z tej niebezpiecznej przygody też wychodzi od strony boskiej interwencji. Ale to nie jest jedyny sposób interpretowania tych przedstawień, bo też są dużo jakby starsze odniesienia, jak chociażby łódź, która jest metaforą kościoła, to również tutaj można byłoby tego szukać. Łódź jako przekaz czy przenośnia państwa, takiego właśnie dobrego funkcjonowania. Oczywiście to też może być łódź fortuny. Tutaj tu szeroki jest taki wachlarz interpretacji, ta fortuna kołem się toczy, nomen omen, i tutaj też różnie ona może się, no, do różnych portów ten statek może dopłynąć. No i na koniec łódź jako metafora losów miłości, jako metafora miłości. Może mieć gładki taki przepływ przez to morze życia, a może być też on dosyć trudny, utrudniony. I tutaj w tym kontekście raczej występują te mariny, te przedstawienia pejzaży morskich jako obraz w obrazie. Jeżeli znacie malarstwo holenderskie rodzajowe i przypomnicie sobie takie rozmaite sceny z kobietami czytającymi list, to czasami w tle za nimi, gdzieś na ścianie, zobaczycie właśnie taką marinę. Zobaczycie łódź gdzieś na wodach i jeżeli ona jest miotana wiatrem i zagraża jej zatonięcie, to duże prawdopodobieństwo, że ten list, który czyta kobieta, jest listem miłosnym i że raczej nie przynosi jakichś pozytywnych wiadomości, że to jest właśnie ten ból rozłąki albo wręcz nieszczęśliwego zakochania. Więc jak widzicie, mariny same w sobie rzeczywiście niosą duży potencjał ukrytych symboli. Wracając jednak do artystów, opowiedziałam Wam o Henryku Fromie, który dał początek do przedstawień, w których najważniejsze były statki. Tak sobie to podsumujmy. Natomiast jego współczesnym kolegą po fachu był Jan Porcelis, artysta, który w zupełnie innym kierunku popchnął tą dziedzinę malarstwa marynistycznego, malarstwa pejzaży morskich, ponieważ dla niego najważniejsze było ukazywanie zjawisk pogodowych. Ukazywanie tego, w jaki sposób światło rozkłada się na wodzie, w jaki sposób ją przenika, jak przenika przez chmury, jak chmury wyglądają, jak one się zmieniają w zależności od tego, jaka jest pora dnia, jakie są warunki pogodowe. I dopiero kiedy ustalił, tak to nazwijmy, atmosferę obrazu, to umieszczał w niej łodzie, umieszczał w niej postaci, ale one raczej są częścią tego pejzażu, one są częścią całości, one dopowiadają, dopełniają na przykład wiatr, czy jest silny, czy słaby, chociażby przez to, jak żagle są ułożone i też postaci, które gdzieś stoją na nabrzeżu i na przykład trzymają bardzo mocno nakrycie głowy, żeby wiatr im go nie zerwał, czy też tafla wody jest całkowicie spokojna i nawet żadne muśnięcie wiatru jej nie wzrusza. I to jest to, co Jan Porcelis wprowadził do malarstwa tego marynistycznego. On również przedstawiał takie sceny z sztormem, z wypadkami właśnie na wodzie. I możemy sobie wyobrazić, że te obrazy były chętnie kupowane czy też zamawiane przez tych wszystkich, którzy z morzem byli związani. A to w zasadzie oznacza większość mieszkańców Republiki, która miała swoje bogactwo, swoją siłę właśnie zbudowaną na flocie. I mamy tutaj do czynienia zarówno z kupcami, którzy inwestowali w kompanię wschodnią czy zachodnioindyjską, czyli te olbrzymie spółki, które odpowiadały za handel czy z Amerykami, czy w Azji, które były filarami bogactwa Republiki. Tutaj również mamy żeglarzy zatrudnionych na owych statkach, czy też zatrudnionych na statkach floty wojskowej. No i tutaj mamy drugą grupę odbiorców, czyli dowódców admiralicji, czy też obywateli zainteresowanych właśnie wydarzeniami historycznymi, wyglądem statków. To takie są dwie grupy, które moglibyśmy sobie bardzo surowo naszkicować. Wszyscy oni chcieli mieć nad kominkiem, przysłowiowo, taki wizerunek rzeczywistości, która była ich codziennością, czyli statku unoszącego się na falach. I w zależności od tego, jaką mieli wewnętrzną potrzebę względem wymowy tego dzieła, taki też sposób malowania, czy też taki modus artystyczny wybierali. Jednym słowem, zamawiali u takiego, a nie innego artysty. A do wyboru mieli, jak już Wam wspominałam, Henryka Froma, Jana Porcelisa czy Simona de Flickera. Tutaj mówimy o głównie pierwszej połowie XVII wieku i ten ostatni jest najważniejszy dla rozwoju późniejszych pokoleń tych artystów marynistycznych, bo w jego twórczości łączy się zarówno to, co Fromm zaproponował, czyli przedstawienia statków, ale już nie ujętych tak sztywno, jak to było u tego artysty i tak bardzo kolorowo, bo to też jest cecha charakterystyczna malarstwa Fromma, że one były takie bardzo graficzne, te przedstawienia. I połączył to z tym podejściem Porcelisa, gdzie to obserwacja natury, warunków pogodowych, zmieniającej się aury, wpływa też na to, jak widoczne są owe statki, jak ich kolory są widoczne i połączył to w tej swojej twórczości. Muszę przyznać, że obok drugiego artysty już z młodszego pokolenia, Jana van de Cappelle, dla mnie to są takie najciekawsze przedstawienia. One potrafią być w swojej kompozycji niezwykle monumentalne. To są często duże płótna, duże deski, w zależności od tego, na jakim podłożu artyści malowali, z niską linią horyzontu, co oznacza, że większość kompozycji wypełnia niebo i bardzo bliskie spojrzenie, taki bliski kadr na owe statki z masztami, z żaglami, które w niektórych przypadkach, w niektórych kompozycjach są wręcz jak taki las masztów gdzieś unoszących się na całkowicie spokojnej wodzie. I muszę przyznać, że to są moje ulubione przedstawienia. Mają w sobie coś z takiego medytacyjnego nastroju. Jednocześnie wciągają w siebie, jakby zasysają w tą ciszę, w ten spokój. Chociaż kiedy przyjrzymy im się, to tam też się dzieją różne historie, ponieważ mamy życie toczące się wokół tych statków. Czasami jest to codzienność, czasami to jest jakieś wydarzenie znowu z gatunku uroczystości.
Ale to jest widoczne dopiero jak zaczynamy skupiać się na detalach, jak zaczynamy zastanawiać się, co właściwie dzieje się pomiędzy tymi statkami, co tam się wydarza, jaka akcja jest przedstawiona przez artystę. Ale to nie jest na pierwszy rzut oka najważniejsze. I chyba to najbardziej mi się podoba, że przy takim pierwszym kontakcie, kiedy widzę dzieło na ścianie, ono przemawia do mnie ogromem owego nieba, ogromem natury też, taką jej monumentalnością. I dopiero kiedy już zatrzymam się przed nim, obejrzę je tak w całości i zaczynam stawiać sama sobie pytania o to, co właściwie się dzieje, co artysta tam ukazał, jakie elementy życia możemy wywnioskować stamtąd, to wtedy włącza się opowieść. Czasem muszę doczytać, żeby zrozumieć kontekst historyczny, ale nie zawsze jest to niezbędne. I obok tych dwóch artystów, których najbardziej polubiłam, zgłębiając ten temat malarstwa marynistycznego, muszę wymienić też dwóch najważniejszych twórców, których nazwiska mogły Wam się obić o uszy, nawet jeśli nigdy nie interesowaliście się specjalnie tym gatunkiem. Jeden z nich to jest Willem van de Velde starszy, a drugi jego syn Willem van de Velde młodszy. I oni tworzyli różne typy przedstawień, bo Willem starszy tworzył takie obrazy, które nazywa się malowane piórem. I to dokładnie tak było wykonywane. Jeżeli na przykład byliście w Rijksmuseum i zwrócił Waszą uwagę jakiś duży obraz na białym tle, malowany jak grafika, jak rycina, to z całą pewnością było to dzieło właśnie Willema van de Velde starszego, który specjalizował się w tym gatunku i sam też był bardzo takim sprawnym, bardzo dokładnym artystą. Znany był z tego, że sam pływał na statkach, często też brał udział w różnych takich akcjach morskich, był zabierany przez flotę holenderską, nawet miał specjalne pozwolenie od admirała de Ruytera, bardzo ważnej postaci dla floty holenderskiej, ażeby być zaokrętowanym na konkretnym statku i aby mieć umożliwiony jak najlepszy punkt obserwacyjny do swojej pracy. I taki przywilej Willem van de Velde posiadał. Jego syn Willem van de Velde młodszy z kolei Zmienił, już zupełnie jakby odszedł od tego graficznego sposobu malowania. Jego dzieła przypominają dużo bardziej właśnie te, o których Wam przed chwilą opowiadałam, Simona de Vliehera czy Jana van de Cappelle. Jego dzieła też są monumentalne, ukazują czasami coś, co moglibyśmy nazwać portretem jakiegoś okrętu i nie jest to nawet złudne wrażenie, bo admirałowie czy właściciele nawet jakichś mniejszych łodzi tak właśnie zamawiali obrazy, że jakaś ich jednostka wodna była umieszczana na pierwszym planie, była większa może nawet czasem niż w rzeczywistości. I pamiętajmy, chociaż pewnie wy to już wiecie, ale wszystko, na co patrzycie, chociażby wyglądało niezwykle realistycznie, jak zdjęcie, zdjęciem nie jest. Nawet ci artyści, którzy wykonywali niezwykle drobiazgowe rysunki, jak Willem van de Velde starszy, in situ, czyli na miejscu, później tworzyli z tego kompozycję w zaciszu swojej pracowni i tak dobierali elementy, ażeby obraz wyszedł jak najpiękniejszy, ale niekoniecznie, żeby wyglądał tak, jak to wyglądało w rzeczywistości. Chociaż celem obrazu jest uzyskanie jak najbardziej realistycznego wrażenia. No ale na tym polega sztuka. Gatunek tego malarstwa marynistycznego zakończył w zasadzie swoją popularność w trzeciej ćwierci XVII wieku, gdyż w 1672 roku miało miejsce coś, co nazywało się rokiem katastrofy. I to jest czas, kiedy zarówno Anglia, jak i Francja, tym razem sprzysiężone wspólnie, zaatakowały republikę, bardzo mocno ją osłabiając i też niszcząc znaczną część jej floty. I tak jak możecie sobie wyobrażać, zapotrzebowanie na to malarstwo marynistyczne zmniejszyło się, ponieważ w momencie w wcześniejszych dekadach, kiedy ta flota przynosiła dumę, kiedy przynosiła zyski, kiedy była takim najważniejszym filarem właśnie bogactwa republiki, to wszyscy chcieli mieć te obrazy jako taką przypomnienie o tym ważnym aspekcie. Ale kiedy on zawiódł, kiedy ten filar się skruszył, to Holendrzy przestali już być tak mocno zainteresowani, zwłaszcza tematami batalistycznymi, i artyści, którzy chcieli wciąż móc utrzymywać się ze swojej specjalizacji, wyjechali do Anglii. I tutaj właśnie Willem van de Velde, starszy i młodszy, znaleźli się w Londynie, znaleźli się na liście płac ówczesnego króla angielskiego i tam świetnie sobie radzili. Natomiast rynek twórców malarstwa marynistycznego powoli zamierał. Było jeszcze kilka ważnych nazwisk, Te obrazy już bardziej rozwijały się w stronę właśnie takich dramatycznych, z przesłaniem moralizatorskim. I pierwsze skrzypce zaczęły grać te tematy z rozbitkami, dramatyczne wydarzenia sztormu, fal rozbijających statki o skaliste nadbrzeże, co jak możecie sobie wyobrazić nie wpływało pozytywnie na rozwój poetyckich wartości w tym malarstwie, czy chociażby po prostu estetycznych. Stawało się one dosyć groteskowe, takie dosadnie zbudowane. No i można powiedzieć, że umarło śmiercią naturalną, dochodząc do wieku XVIII. To oczywiście nie oznaczało całkowitej śmierci gatunku malarstwa marynistycznego, po prostu rozwijało się ono gdzie indziej, przede wszystkim w sztuce francuskiej, w sztuce angielskiej i tam mamy ten rozkwit właśnie w stronę nowych form i bardziej poetyckiego ujęcia. Mam nadzieję, że ten temat się Wam podobał. Czekam na Wasze uwagi, a w nadchodzącym tygodniu będę udostępniała różne obrazy, które będziecie mogli sobie obejrzeć już bardziej dokładnie, bo tutaj chciałam Wam przedstawić taki rozwój tego gatunku marynistycznego. Trochę już tych ilustracji mogliście widzieć wcześniej, bo publikowałam kilka materiałów na Instagramie i na Facebooku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję, że jesteście i pozdrawiam wszystkich moich patronów, patronki, bo Wasze wsparcie jest dla mnie bardzo ważne. I do usłyszenia niebawem.